Dobra, stop. Ja tu zrobię porządek w tym salonie. Jak ja nie zrobię porządku, to nikt nie zrobi. Co się dzieje?
Nic, po prostu wychodzi na to, że ja tu się... Ja jestem cały czas kozłem ofiarnym tutaj, tak?
Dlaczego?
Bo tak to jest wszystko poprowadzone.
Z siebie robisz takiego kozła. Z siebie robisz kozła ofiarnego. Robię to dwadzieścia lat. I pierwszy raz się spotkałem, żeby ktoś strzygł klasyczne cięcie cały czas na stojąco. No wybacz, że tak reaguję, ale to jest po prostu jakaś katastrofa, co ja słucham.
Dobrze, to niech się pan wybierze ze mną na szkolenie, na którym byłam, to na pewno panu to zaprezentują.
Zaprosisz mnie to?
Bardzo proszę, bo tam są szkoleniowcy, którzy nam to pokazują i twierdzą, że to jest dobre, tak?
To wiesz, co ci powiem?
Więc też chcę spróbować.
Wiesz, co ci powiem? Posłuchaj mnie teraz. Moje stanowisko to będzie konkretne. Szkoda mojego czasu. Okej? Szkoda mojego czasu na takie bzdury.
Pan Maciej przedstawił to tak, że ja wyszłam na idiotkę i no, dla mnie to już jest za dużo, tak? Ja znam siebie i wiem, jak pracuję i jakby nie chciałabym, żeby to było w inny sposób przekazywane.